Na pewno słyszeliście o tej wczorajszej propozycji premiera Morawieckiego, że będą obniżać podatki. Pamiętacie taką anegdotę o socjalizmie, że socjalizm to jest taki ustrój, który rozwiązuje problemy, które sam stworzył. I dzisiaj mamy chyba dokładnie taką samą sytuację, to znaczy PiS stworzył potężne problemy, a potężne zupełnie, podnosząc podatki przy pomocy Polskiego Ładu, więc 3 miesiące później dochodzi do wniosku, że jednak zburzy ten Polski Ład, bo tam było za ostro i obniży te podatki i uprości. Wow, w połowie roku, żeby było jeszcze bardziej skomplikowanie. Bo po co oni to robią? No, wiadomo po co to robią, bo idą na wybory. Tylko popatrzcie na całość tego obrazka. To będzie obniżka podatków, tak, to będzie ewidentnie obniżka podatków, dzięki której znacznej części z nas trochę więcej w kieszeni zostanie. Niektórym zostanie kilkaset złotych, niektórym zostanie może nawet małe parę tysięcy. Mówię w skali roku. I proszę mi teraz powiedzieć, czy obniżka podatków o 5% w waszym przypadku pozwoli poradzić sobie z inflacją, która może dobić do procent 20? Czy te kilkaset złotych, czy nawet jeżeli to będzie 1500 czy 2, które zostanie wam w kieszeni, rozwiąże wasz problem z ratami kredytowymi, które wzrosły dzisiaj w taki sposób, że wielu ludzi zastanawia się, czy jeszcze stać ich na miejsce, w którym mieszkają? Czy to rozwiąże problem z recesją, do której nieuchronnie idziemy? Ta obniżka podatków oznacza 18 miliardów mniej w budżecie. W kilka miliardów, to jeszcze chyba nie jest do końca policzone, które mniej dostaną samorządy, a więc oznacza to kolejną degradację tych usług, które samorządy jeszcze jakoś próbują prowadzić. Dlatego studzę entuzjazm tych, którzy dzisiaj mówią, ale wspaniale obniżyli podatki, będziemy płacili mniej. Nie idziemy na gospodarcze Eldorado, idziemy dzisiaj na zwarcie z bardzo poważną i bardzo trudną sytuacją gospodarczą.